Tomek Jankowski.
Mówiliśmy o tym dzisiejszym spotkaniu. Obydwa zespoły bardzo chętnie rzucają za trzy punkty, ale łatwo nie było. Zanotowaliście jednak ważne zwycięstwo.
Na pewno tak, gdzieś ostatnio y, graliśmy troszeczkę, troszeczkę słabiej, dopadło nas, można powiedzieć, i zmęczenie i potem gdzieś tam te głowy nie były y, tak świeże, jakbyśmy chcieli. Y, potrzebowaliśmy tego zwycięstwa, wiedzieliśmy, że tutaj w Radomiu na pewno łatwo nie będzie. Y, HydroTruck w tym sezonie gra bardzo dobrze, także y, nastawiliśmy się na, na bardzo ciężki, y, ciężkie spotkanie i takie, takie było. Y, no cieszę się, że w końcu gdzieś te trójki nam też powpadały, bo, bo mamy y, naprawdę sporo strzelców, a gdzieś ta skuteczność wcześniej zawodziła.
No właśnie, dowiedzieliśmy się, że tego czasu wolnego było troszkę więcej niż zwykle. Jak z twojej perspektywy to wygląda? Kilka dni wolnego w trakcie sezonu. Co wtedy robi zawodnik? Jedzie na wakacje, czy, czy, czy jednak codziennie idzie na trening, żeby chociaż trochę porzucać?
No na pewno gdzieś ta głowa odpoczywa, bo y, tych spotkań mamy bardzo dużo, treningów, y, więc czasami takie wyczyszczenie głowy też, też dużo daje. Y, także no, cieszę się, że, że to zadziałało. Y, nabraliśmy trochę świeżości, y, głodu gry i dzisiaj to było widać, gdzie, gdzie w defensywie naprawdę graliśmy dobre zawody.
Tak, w defensywie również, ale w ataku przede wszystkim, jeśli chodzi o zbiórkę atakowaną, jesteście zespołem najsłabszym w lidze, jeśli chodzi o ten element, ale dzisiaj no, był prawdziwy show. Z czego to wynikało? To było jakieś specjalne założenie przedmeczowe?
Nie, po prostu piłki tak się, tak się odbijały od y, twardych obręczy, y, gdzie, gdzie była możliwość zaatakowania deski. Y, Na pewno nie jest to naszym jakimś y, założeniem, żeby, żeby chodzić y, na zbiórkę w ataku, bardziej gdzieś zabezpieczamy y, kontry przeciwników. Y, No dzisiaj powpadało chłopakom dużo piłek y, do rąk na tej, na tej desce, na pewno też pomogło zwycięstwu.
Dziękuję bardzo, jeszcze raz gratulacje.
Dziękujemy bardzo.